Widzę, że jakby są możliwości, jakby za, zapas u, u pracowników, bo jak ktoś odchodzi, pracę kogoś na przykład na, na emeryturę, proponuje dwóm kolejnym, chętnie biorą to i w ciągu ośmiu godzin wykonują nie swoją, dotych, swoją dotychczasową pracę i jeszcze połowę tego, co na przykład koleżanka miała.
Witam w dwudziestym dziewiątym odcinku BedkaSzczecinek Show. Wszystkich Was proszę o lajka, o subskrypcję mojego kanału, bo po tym filmie będzie już nas sześciuset. Bardzo na to liczę. Jak słyszeliście, dzisiaj o tym, że urzędnicy w naszym mieście pracują za mało i przez to będą musieli pracować krócej. Wydaje się Wam, że to, co powiedziałem na temat urzędników, to jest bez sensu? To tak. Mając na uwadze ostatnie wypowiedzi pana burmistrza, to one się kompletnie nie trzymają kupy, ale zacznijmy od początku. Pan burmistrz wpadł na genialny pomysł, jak zarobić dla miasta milion dodatkowych złotych.
To jest inicjatywa, że tak powiem, odgórna,
Zadanie polegało na tym, że trzeba w urzędach wprowadzić czterodniowy tydzień pracy, czyli taką typową lewacką ideologię, która mówi, że jak będziemy pracowali krócej, to de facto będziemy pracowali więcej, lepiej, szybciej, w ogóle ekstra. Rzecz polega na tym, że jak nasz rząd się za coś bierze, to to zwykle sknoci.
bo tam się mówi, jak ktoś wejdzie, to milion złotych, <laughs> a dają na całą Polskę dziesięć milionów.
Może zakładali, że więcej szalonych burmistrzów nie będzie, tylko tych dziesięciu, ale okazało się, że chyba tych szaleńców jest więcej i my jako Szczecinek nie załapiemy się na żadną kasę. I tu, powiedzmy, rozsądne rzeczowe argumenty się skończyły, a dalej jest już to szaleństwo burmistrza.
To niemożliwe.
Kiedy burmistrz zorientował się, że tej kasy z państwa to nie będzie, to zaczął myśleć, jak zracjonalizować ten durny pomysł, jakim jest skrócenie czasu pracy.
Praca urzędnika w ratuszu przestała być pracą bardzo atrakcyjną. Wiele osób w ratuszu ma pobory poniżej średniej krajowej. Przejdziemy najprawdopodobniej od pierwszego lipca na trzydziestopięciogodzinny dzień pracy,
Bo jemu wydaje się, że wszyscy tak jak on mają jakieś dodatkowe zajęcia i tak jak on będą w stanie w wolnym czasie zarabiać więcej niż w tym urzędzie. Bo dla pana burmistrza, jak on ma dzień wolny, to na chirurgii zarobi więcej, a bycie burmistrzem to strata finansowa. Ale podejrzewam, że nie każdy urzędnik tak ma i większość z nich zamiast tych obiecanek pana burmistrza wolałoby więcej zarabiać. Ale tu pojawia się pewien problem.
ponieważ nie mam w funduszu płac pieniędzy, żeby tym ludziom specjalnie podnosić.
To muszę tych ludzi zmusić do tego, żeby pracowali za te same pieniądze, ale
Będą musieli oczywiście pracować bardziej intensywnie.
bo przecież teraz to oni się naprawdę obijają.
W wielu miejscach pracy, proszę mi uwierzyć, to są te jakby wolne moce przerobowe.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Dlatego teraz postaram się Wam wytłumaczyć, kto będzie największym beneficjentem tego fantastycznego burmistrzowego programu.
Widzę, że jakby są możliwości, jakby za, zapas u, u pracowników, bo jak ktoś odchodzi, pracę kogoś na przykład na, na emeryturę, proponuje dwóm kolejnym, chętnie biorą to i w ciągu ośmiu godzin wykonują nie swoją, dotych, swoją dotychczasową pracę i jeszcze połowę tego, co na przykład koleżanka miała.
Na opisanym przykładzie weźmy się za matematykę. Były w wydziale trzy osoby. Wszystkie zarabiały dla łatwości rachowania cztery tysiące złotych, czyli cztery tysiące każda z tych osób. Ratusz kosztowało to wypłatę dwunastu tysięcy złotych. W pewnym momencie jedna z tych osób odeszła, pan burmistrz przekazał obowiązki tej osoby dwóm pozostałym i wtedy ratusz musiał płacić tylko osiem tysięcy złotych, bo nie zakładam, że ratusz podzielił wynagrodzenie tej odchodzącej osoby na pół i każda z tych osób za zwiększenie ilości pracy dostała dodatkowo dwa tysiące, czyli od dzisiaj, od momentu odejścia tej trzeciej osoby, zarabiała po tysięcy sześć.
Pół, półtora etata załatwiają w jeden.
Czyli zwycięzcą takiej sytuacji jest tylko jedna osoba, nazywa się burmistrz Jerzy Hardy Douglas, bo właśnie cztery koła zostały mu w budżecie. Ale słuchajcie, to nie tak, to tak nie działa. Teraz dzięki nowemu planowi to ci ludzie nie będą musieli brać tego półtora etatu
Ale większość przejdzie na czterodniowy tydzień pracy. Będą musieli oczywiście pracować bardziej intensywnie.
i dzięki temu będą po prostu za te same pieniądze pracowali krócej.
To rewelacja!
I jak będą chcieli zarabiać lepiej albo bardziej godnie żyć, to ten jeden dzień wykorzystają, nie wiem, na pracę w Biedronce, a może w Maku, albo może w innej firmie, która przyjmie ich na jeden dzień w tygodniu, jeszcze na zmianę raz w piątek, raz w poniedziałek, no po prostu nic, tylko dobrze dorabiać. Ale przecież może być tak, że niektóre wydziały naprawdę już dzisiaj ciężko pracują, co nawet zaznacza w tej samej swojej wypowiedzi pan burmistrz.
W nieruchomościach i w planowaniu przestrzennym naprawdę bokami robią, tak?
No i co? Nie spina się? Nie da się zrobić intensywniej? Czyli nie da się zrobić tego samego w cztery dni? Nie, nie, burmistrz ma fantastyczny pomysł i on z uśmiechem na ustach wam to wytłumaczy.
Jestem przekonany, że wykonają swoją robotę. Jeżeli nie wykonają, to najwyżej sobie coś jeszcze popracują właśnie w domu.
It's the motherfucking D O double G.
Słyszeliście, kochani urzędnicy? Jak nie wyrobicie się w cztery dni, to w ten piąty dzień zamiast do jakiejś Biedronki albo na inną fuchę, to popracujecie sobie w domu. Urząd trochę na prądzie zaoszczędzi. Rewelacja.
Troszeczkę wolniej. Jeszcze raz, wytłumacz mi tą konfigurację.
A na koniec pomyślmy logicznie i użyjmy matematyki. pięć godzin w tygodniu pracy mniej to jest mniej więcej dwanaście procent całego czasu pracy. Jeżeli pan burmistrz zrobiłby umiejętną rotację, bo twierdzi, że składem o dwanaście procent mniejszym jest w stanie zrobić tą samą pracę i zrobiłby to dobrze, to każdy z tych urzędników zarobiłby dwanaście procent więcej, czyli jeżeli urzędnik zarabia pięć tysięcy, to przy małej rotacji zarobiłby pięć tysięcy sześćset. Myślę, że bardziej by się ucieszył niż z tego jednego dnia wolnego. Ale cóż, nigdy nie byłem urzędnikiem, może ja się nie znam i oni faktycznie chcą iść na ten jeden dzień do Biedronki.